Prezentuję pierwszego gołąbka na aukcji z hodowli Rafał Dawid. Jest to niebieska pstra samiczka o numerze PL-0263, 2024 rok, numer 135 99. Jest to bezpośrednia córka mojej najbardziej faworytowej pary rozpłodowej. Jedyna samiczka w tym roku z tej pary. Uważam, że ma kilka wybitnych cech. Mam nadzieję, że trafi w bardzo dobre ręce. Piekielnie mocne skrzydła tej samiczki aktualnie. Zostały już tylko dwa piórka do końca, także zanim będzie koniec aukcji, termin odbioru gołąbka, będzie samiczka gładka, gotowa do parowania. Tutaj ma lekki trzeci pas, taka brudno-niebieska, tutaj białe, białe plecki, ogonek, plecy skrojone jak w szablonie. Mega, mega mocne skrzydło tej samiczki. Bardzo jedwabiste upierzenie, typ gołębia taki, który wyjeżdża z rączek. Plecy, ogonek. Tutaj jeszcze przy oczku ma białe strzałki. I uważam również, że będzie miała bardzo dobre oko rozpłodowe, chociaż to jeszcze kilka ładnych miesięcy zleci, zanim ono się wykształtuje. Także jest to bardzo unikatowy gołąbek. Córka mojej najbardziej faworytowej pary, jedyna samiczka na ten rok, jest to wnuczka zarówno Jaguara, który był najlepszym gołębiem świata w jednym sezonie, 6101, która była najlepszym gołębiem Polski w kategorii A, zdobywając pierwszy konkurs na ponad 19 tysięcy gołębi, pierwszy konkurs na ponad 19 tysięcy gołębi i drugi konkurs na ponad 10 tysięcy gołębi, przegrywając o 1 sekundę z własnym gołębiem. Natomiast matka tej samiczki to wnuczka zarówno Kittela, który był najlepszym gołębiem Belgii w sprincie w 2013 roku, jak i Mili Kittela, czyli uznawanego za najlepszego rozpłodowego syna Kittela na świecie. Samiczka leży w rączkach. Bardzo mi się ta samiczka podoba. Plecy, ogonek. Leży sobie spokojnie. Moim zdaniem ma kilka bardzo, bardzo dobrych cech.
Piekielnie mocne skrzydło tej samiczki. Tutaj lekki trzeci pas, tutaj białe piórko, te strzałki przy oczach z obydwu stron. Budowa typ takiego gołębia, który wyjeżdża z rączek. Mega jedwabiste upierzenie, samiczka będzie niedługo całkowicie gładka, jedwabista, gotowa do parowania. Bezpośrednie pełne rodzeństwo tej samiczki kapitalnie sprawdza się w lotach. Jak również niedawno dostałem też telefon kuzynka tej samiczki, czyli po pełnym <clears throat> bracie matki tej samiczki, który ten brat był sprzedany na PGBooku w 2021 roku. Od razu w pierwszym roku pan wyhodował samiczkę, która jest w tym roku najlepszym gołębiem okręgu w kategorii B jako dwuletnia samiczka. Kapitalne plecy, ogon tutaj biały na plecach, tutaj białe piórko, lekki trzeci pas, typowa budowa lotnika, taki budowa, która no wyjeżdża sama z rąk. Ojcem tej samiczki jest bezpośredni syn słynnego Jaguara od Piotrka Bukały, który był najlepszym gołębiem świata w jednym sezonie, natomiast i 6101 najlepszej samicy Polski w kategorii A, która w jednym sezonie zdobyła pierwszy konkurs na ponad 19 tysięcy gołębi, pierwszy na ponad 19 tysięcy gołębi i drugi na ponad 10 tysięcy gołębi, przegrywając o jedną sekundę z własnym gołębiem. Natomiast matka tej samiczki to wnuczka zarówno Kittela, który był najlepszym gołębiem Belgii w sprincie w 2013 roku, jak i Mili Kittela, czyli uznawanego za najlepszego rozpłodowego syna Kittela na świecie. Ta samiczka ma czterech wybitnych dziadków, czyli Jaguar 6101, syn Mili Kittel, w pseudonimie Gruszka. Kapitalny gołąb rozpłodowy, jedyny gołąb, jedyne dziecko, prawdopodobnie jedyne dziecko Mili Kittel w całej Europie. Gołąb naprawdę trzymało go kilka ludzi z podium Polski. Wszyscy określili go mianem, że to jest naprawdę kapitalny gołąb, no ale to było kilka lat temu. Najważniejsze, że po tych kilku latach można powiedzieć, że jest to Wybitny gołąb rozpłodowy. No i czwartym dziadkiem jest tutaj córka Kittela, bezpośrednia córka Kittela, gdzie Kittel był łączony z własną córką. Córka Kittela w końcówce 945, której brat z gniazda o końcówce 946, czerwony samczyk u niemieckiego milionera Thorsten Blank, jest wybitnym gołębiem rozpłodowym, jak chodzi o loty na wspólnych gołębnikach, na najlepszych wspólnych gołębnikach świata. Uważam, że ta samiczka ma kilka naprawdę wybitnych cech, także kapitalne plecy, ogonek tutaj biały na plecach, białe piórko, lekki trzeci pas, białe przy oczku, typowo budowa gołębia, który naprawdę wyjeżdża z rączek. Jest to bezpośrednia córka mojej aktualnie najbardziej faworytowej pary rozpłodowej, jedyna samiczka na ten rok 24, więcej samiczek z tej pary niestety nie było. Pełne rodzeństwo tej samiczki i kuzynostwo kapitalnie sprawdza się w lotach. Także jest to bardzo unikatowy gołąbek na skalę Polski. Ojciec to bezpośredni syn Jaguara, czyli najlepszego gołębia świata w jednym sezonie i 6101 najlepszej samicy Polski w kategorii A w sprincie. Natomiast matka tej samiczki to wnuczka zarówno Kittela, który był najlepszym gołębiem Belgii w sprincie w 2013 roku, jak i Mili Kittela, czyli uznawanego za najlepszego rozpłodowego syna Kittela na świecie. Kapitalnie pasuje to połączenie. Ojciec to jest syn Jaguara i 6101, których jest tylko kilka w Polsce. Z tego parowania, ja konkretnie z tego parowania mam dwa samczyki. Są obłędne gołębie, także trzeba przyznać się szczerze, że no są to dwie moje najlepsze pary rozpłodowe na tą chwilę. Wnuczka i Jaguara, czyli najlepszego gołębia świata w jednym sezonie, i 6101 najlepszego gołębia Polski w sprincie i wnuczka tak zwanego Gruszki, czyli syna Mili Kittel, i wnuczka córki Kittela z końcówką 945. Kittel był łączony własną siostrą czterech wybitnych dziadków. I jak chodzi o pochodzenie, i jak chodzi o walory rozpłodowe, ma ta samiczka. Bezpośrednia córka mojej najbardziej faworytowej pary rozpłodowej, wnuczka Jaguara i 6101. Bardzo, ale to bardzo unikatowy gołąb. Jedyna samiczka na ten rok z tej pary, z mojej najbardziej faworytowej pary rozpłodowej. Zapraszam serdecznie do licytacji.